Mówiłem w wywiadach wcześniej, że celuję w miejsce między 8-12. No i dobrze wyliczyłem. Mówiłem też o tym, że celuję w życiówkę. Udało się o 20, znaczy nie, nie udało się, zrobiłem to. O 19 sekund. Dlatego jestem bardzo zadowolony. Gdyby warunki były bardziej europejskie, to byłbym przygotowany na naprawdę fajny wynik. Taktykę ustaliłem razem z moim trenerem Pawłem Grzonką i taktyka polegała na tym, żeby utrzymać własne tempo, nie trzymać się żadnych grup i kiedy była taka sytuacja, że zawodnicy z mojej grupy akurat przyspieszali, mi to zupełnie nie pasowało. Było dla mnie za szybko, dlatego ja puszczałem każdą grupę, która szarpała tempo i plan był taki, żeby iść własnym tempem. Usłyszałem też zdanie, że jeżeli tutaj byłem 11, to czemu nie na igrzyskach w ósemce? Najpierw celem będzie dostać się na igrzyska, a później będę myślał o tej ósemce. O ile w rok temu miałem start na Pucharze Świata, w którym zostałem zdyskwalifikowany właśnie za technikę, tutaj widać progres, który zrobiłem pod tym względem i chodzę poprawnie. Nie miałem dzisiaj żadnych wniosków, a do tego chodzę ekonomicznie i naprawdę to jest zdanie paru osób i to właśnie pozwala patrzeć w przyszłość optymistycznie. Ja teraz powiem plotkę, że <laughs> podobno było tak, że jedyny zawodnik, który miał startować na 50 km z nami, z Rosji, on był z innego miasta niż ten cały trener Czołgin, który właśnie jest mocno siedzi w tym dopingu i miał wielu zawodników, którzy byli właśnie powiązani z dopingiem, powpadali. To okazało się, że on nie wsiadł w ogóle do samolotu do Pekinu, dlatego że kilka dni wcześniej miał pozytywny wynik na EPO. I tak, no muszę przyznać, że była zdecydowanie lepsza atmosfera. <laughs> Też pytałem się innych kolegów, także mówili, że to jest niesamowite, że Rosjan nie ma, bo jeżeli wpadają zawodnicy z Rosji, to okazuje się, że nie mają kogo wysłać teraz, jeżeli u nich działa antydoping.